Zapomniałem sobie go dopiąć.
Idziemy na start. Jaka to jest wielkość?
15?
15.
A czy ja ciebie dzisiaj na KLIF-ie nie widziałem?
Byłeś w Poddąbiu?
Nie, ale widziałem na ich tego, XC konteście. <laughs>
A no. Ty jesteś Marcin może?
No, tak.
Chorzęba? Cześć, miło poznać, bo kurde, tyle patrzę na te twoje piękne przeloty, zazdroszczę.
Cześć.
Latałem na taczu.
Aha.
A, doskonałe to. Tylko raz mało się, kurczę, nie wpierdoliłem w budynek, bo puściłem sterówki i on tak zapierdziela w dół. Tacz szaleje, ale czy doleci? Nie doleci, przesadził. Przesadził. O. No. To jest ten Accuracy. Nowy dudek specjalnie do lądowania na celność. Jest! Pięknie! Nie latałem jeszcze na tym modelu.
Dawaj.
57.
Z gracją.
Tak bym powiedziała trochę nie,
A teraz bączek.
ale zabawa przednia. Jak tu jest pięknie.
No. Ładna pogoda się zrobiła.
Jakie piękne widoki. Nie wiedziałam, że tak ładnie jest. Bardziej się...
Jest! Brawo.
Ja.
25!